Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla raka na grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema. Nazywa się Podkowa. Oczywiście karty były wcześniej tasowane. Jeszcze trochę potasujemy i zobaczymy, jakie energie dla raka będą chciały się pokazać na grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. I tak, w przeszłości mamy pustelnika, w teraźniejszości trzy denary, w przyszłości rydwan. Karta Rada, Król Buław, środowisko, otoczenie, sąd, trudność, pięć kielichów. Karta co zrobić, dziewięć buław i wynik dwa kielichy. I zaczynamy. W przeszłości macie, mamy pustelnika, czyli właśnie czas takiego zatrzymania się. Może właśnie w tym czasie, yy, oczywiście to jest energia Wielkiej Arkana, długo działająca, więc może w dalszym ciągu właśnie potrzebujecie, potrzebujemy takich momentów zatrzymania się, troszeczkę odizolowania i przemyślenia, czego tak naprawdę chcemy, do czego dążymy, czy coś jest realne, no zadawania sobie różnych pytań i szukania odpowiedzi oczywiście w sobie. A więc bardzo fajna energia, która myślę, że pomaga w rozwiązywaniu różnych y, spraw. I tak jak mówię, ona jest w przeszłości, ale może cały czas y, mogą jakieś decyzje powzięte na właśnie na bazie tych, tych doświadczeń y, tutaj promieniować na teraźniejszość, przyszłość, ale też możemy być jeszcze cały czas w tym procesie, tak? Że potrzebujemy właśnie tego takiego wglądu wewnętrznego. Natomiast y, Teraźniejszość pokazuje się jako trzy denary, więc praca, praca, współpraca z innymi osobami, że jest tutaj właśnie istotna, że to nie jest właśnie praca jeden na jeden, znaczy sam, sam chodzi mi o to, że to nie tylko od nas zależy, że, że sami pracujemy, tak? I jakby mm, liczymy tylko na siebie, ale tutaj właśnie mm, też musimy włączyć do tego inne osoby, żeby, żeby pewne jakieś cele osiągnąć, tak? Że to musi być współpraca i oczywiście najlepiej, jak ona będzie jak na najwyższym poziomie, tak? Żebyśmy robili pewne rzeczy jak najlepiej po prostu potrafimy. Więc tutaj jest też fajna bardzo ta energia trzech denarów. Bardzo, bardzo ładnie się nam pokazuje. Natomiast w przyszłości też świetna energia. Rydwan, też energia długo działająca, więc też myślę, że będzie wymagało, jakieś sprawy mogą wymagać zintegrowania się w nas, w tego co ciemne i, i jasne, żeby właśnie znaleźć tą wspólną drogę i żeby ruszyć do przodu. I myślę, że jeżeli ta energia się tutaj pokazała, to myślę, że będziemy w stanie podołać jakimś wyzwaniom, tak? I ruszyć właśnie tym rydwanem, ale właśnie też trzeba na to zwrócić uwagę, tak? Żeby była jakaś jedna myśl, jeden cel, żeby, żeby po prostu ruszyć do przodu, tak? Więc bardzo piękna energia i oczywiście może ona też mówić o sukcesie, jaki dzięki temu właśnie będziemy mogli uzyskać, integrując się. Więc bardzo, bardzo piękna tutaj energia. Karta Rada też wspaniała. Mamy Króla Buław, czyli działać, nie oglądać się na nikogo, po prostu działać, brać tą buławę, żeby to działanie było właśnie dojrzałe, żebyśmy wiedzieli, co z tą buławą robić, tak? Żeby to nie były jakieś takie właśnie działania jakieś niepewne, nieprzemyślane. Tutaj już ta energia nas mobilizuje do tego, żeby te działania były już takie przemyślane i dojrzałe, tak? Więc na to trzeba właśnie zwrócić uwagę, żeby, żeby starać się wejść właśnie w tą energię. I myślę, że właśnie jeżeli wejdziemy w tą energię, to i współpraca będzie dużo łatwiejsza i właśnie pójście, poprowadzenie tego rydwanu też będzie dużo, dużo ładniej, łatwiejsze. I tak jak mówię, no może jeszcze mm, będzie taka potrzeba tego wglądu, zastanowienia się, zatrzymania, więc też jest tutaj ta fajna energia, która długo działa i ona jeszcze może działać, więc można z niej jakby cały czas korzystać, z tego właśnie wglądu takiego. Więc bardzo pięknie się tu układa. Natomiast środowisko, otoczenie ma tutaj sąd, czyli no, taka poważna energia, tak? Też odcinania się od pewnych już rzeczy. Też myślę, że ważne jest, żeby wziąć właśnie tutaj ta osoba z tego otoczenia, środowiska, żeby już po prostu żeby wziąć odpowiedzialność za swoje życie, żeby po prostu, żeby też nie być takim surowym. Bym zwróciła tutaj uwagę, jeżeli chodzi właśnie o to, o te osoby z tego środowiska, otoczenia, żeby też nie były takie surowe, ani w stosunku do siebie, ani w stosunku do innych ludzi, jeżeli właśnie chodzi o jakąś tam y, ocenę. Więc tutaj taka y, poważna jest tutaj energia, y, jeżeli chodzi o środowisko, otoczenie, tak? Więc no, może nie być najłatwiej z tym środowiskiem, też otoczeniem, tak? Tutaj już są takie podsumowujące, jakbym powiedziała, jakieś, jakieś tematy tutaj są, tak? Już poważne, podsumowujące, ważące właśnie już, oceniające, więc, więc no, nie jest, nie będzie łatwo tutaj z tym środowiskiem. Natomiast jako trudność jest pięć kielichów, czyli pogodzenie się z jakąś stratą. Może właśnie idąc do przodu z, z tym rydwanem, nie wszystko da się po prostu, nie wszystko da się jakby uchronić. Może, może jakieś będą, może jakieś będzie trzeba się z jakimiś stratami pogodzić, tak?
Może po prostu do pewnych rzeczy też byliście bardzo jakoś po-, związani, powiązani emocjonalnie i może po prostu ta, no, ta nowa droga tutaj też powodować, że będzie trzeba się z jakimiś sprawami po prostu żegnać, tak? Do których po prostu bardzo emocjonalnie też podchodziliście. Myślę też, że u jakichś też nielicznych osób mogą to być też związane jakieś, y, y, jakieś sprawy związane z relacją, y, z relacjami, y, czy właśnie z jakąś taką najbliższą relacją, tak? I tutaj właśnie y, jakaś współpraca, y, może, może właśnie próbowaliście y, z kimś współpracować, jakoś się z-, z-, wy zintegrowaliście, były to może jakieś wasze już przemyślane decyzje, a tutaj ktoś właśnie z waszego środowiska może, może jest bardzo właśnie taki surowy, są tutaj jakieś może właśnie podsumowania takie i po prostu może boicie się właśnie, że coś lub kogoś stracicie, tak? I tutaj jest trudność, ta pięć kielichów, natomiast karta rada, e, mamy dziewięć buław, czyli też, że może trzeba jeszcze po prostu wytrwać, może trzeba się przyjrzeć, e, może też oczywiście mówić o tym, że wy boicie się, że będziecie zaatakowani przez, przez kogoś. E, i, i myślę, że po prostu jeszcze, jeszcze trzeba jakby mm, wytrzymać jeszcze troszeczkę, może przyjrzeć się właśnie jakimś sprawom, może to też wymaga ten proces od, od Was jakiegoś uporu i konsekwencji, tak? Może właśnie konsekwencji tutaj jakiegoś działania Waszego, tak? I, i może wtedy uporacie się z tą piątką kielichów. Tutaj jako wynik mamy dwa kielichy. Oczywiście może to różnie wyglądać, może to się bardzo pozytywnie właśnie zakończyć. Mamy tutaj dwa kielichy właśnie. Jeżeli to chodzi o jakieś sprawy miłosne, może się bardzo fajnie to, to zakończyć pozytywnie. Jeżeli właśnie jeszcze dacie sobie czas i jeszcze wytrzymacie, ale też może, może to wyglądać w ten sposób, że jakoś uporacie się, tak? Właśnie z tymi pięcioma kielichami, może, może właśnie dojdzie, dojdzie do, do jakiegoś rozstania i na przykład pogodzicie się już z tym, jakby nie będziecie już drążyć na przykład tej sprawy, tak, że, że po prostu wytrwacie właśnie w żegnaniu pewnych spraw, tak? I tu wychodzą dwa kielichy, bo to, co zaobserwowałam, że dwa kielichy nie zawsze muszą być takie pozytywne, że to wielka miłość i że coś wspaniałego, bo dwa kielichy też właśnie pokazują się, jak są właśnie tematy związane z relacjami, tak? Że takie jakieś sprawy mogą być to uczuciowe, czy relacje jakieś biznesowe, czy właśnie z pracą związane, jakieś relacje, tak? Ym, niekoniecznie zauważyłam to, że one muszą się jakoś y, pozytywnie zawsze kończyć, chociaż myślę, że, że często się pozytywnie to kończy, ale po prostu, że to partnerstwo jest w tym momencie właśnie bardzo, bardzo ważne. Że, że duże znaczenie tutaj ma w tym czasie i właśnie, właśnie jakieś partnerstwo, tak? Więc myślę, że to będzie różnie wymagało, wy-, wyglądało u Was. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!